Moi drodzy, witam wszystkich serdecznie w kolejnym wydaniu Fa w Kulce. Moi mili, na wstępie chciałem powiedzieć, że tablet działa, jest po naprawie, także świetnie, nie wyłącza się, jest elegancko, mała tylko rysa została, ale jest ok, także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, materiał o londyńskiej korporacji, on jest już prawie skończony, jednak postanowiłem, że on się ukaże dopiero za jakieś dwa tygodnie, mniej więcej na święta wielkanocne. Dlaczego? Chodzi mi o to, że jak się dowiedziałem, YouTube mi poobcinał po prostu zasięgi za pandemię i za <laughs> eugenic, więc będę się starał, więc zrobię teraz parę filmów, które jak gdyby powinny się powinny się już lepiej, lepiej sprzedać, że tak powiem. W każdym bądź razie zapraszam wszystkich do oglądania. A dzisiaj Fa w Kulce po Brexicie, w Anglobycie po Brexicie, część druga. I pogadamy sobie o tym, jak to teraz jest po Brexicie, jak to teraz wygląda. Zapraszam wszystkich. Moi mili, na, na dzień dzisiejszy przeciętny Brytyjczyk jeszcze nie jest z Brexitem, nie ma aż tak wiele wspólnego, więc jak gdyby jeszcze tych powodów do niezadowolenia nie ma aż tak wiele. Jak na razie, co można zauważyć? A więc tak, kolejki na pocztach, na post office. Dlaczego? Ponieważ przez to, że zmieniły się przepisy, jeżeli chodzi o paczki, przesył paczek do Unii Europejskiej, trzeba wpisywać deklarację i teraz na poczcie bardzo długo się czeka. Dodatkowo, jeżeli chodzi o kolejki, dlaczego są takie długie? Jest zmiana paszportów i zmiana praw jazdy. To, ponieważ dokonuje się tego właśnie w post office, więc Anglicy, Brytyjczycy muszą stać teraz w kolejkach. Dodatkowo, jak gdyby ceny, ceny produktów europejskich wzrosły, jednak niektóre poznikały produkty, na przykład produkty polskie z takich normalnych sklepów zniknęły. Jeżeli chodzi o piwa, na przykład jest to wiele mniejszy asortyment teraz.
Już w Tesco te regały, które kiedyś były właśnie z żywnością zagraniczną, były trzy, teraz już jest jeden. Także tego typu rzeczy, ale tak jak mówię, no Brytyjczyków jak gdyby to tak bardzo, oni tego nie odczuwają. Będą to odczuwać na pewno już niedawno, kiedy będzie można wyjeżdżać do Europy. Co prawda wygląda to w ten sposób, że dla Brytyjczyka nie potrzebuje on wizy, jeżeli jedzie do trzech miesięcy, chyba że pracowniczą. I do trzech miesięcy nie potrzebuje wizy, żeby przebywać na terenie Anglii. Zresztą to jest podobnie, na terenie Europy. Zresztą to jest podobnie jak dla nas. To znaczy, jeżeli już ktoś, będę już za chwilę rozmawiał o settled status, ale jeżeli po pierwszego stycznia obywatel Unii pragnie przyjechać do Anglii, to przez trzy miesiące oczywiście może przyjechać, nie ma problemu. Nie musi, nie musi mieć wizy. Jeżeli chce zostać, pracować, potrzebuje wizę pracowniczą, a żeby ją otrzymać, to musi mieć od pracodawcy angielskiego takie jak gdyby poświadczenie, że on rzeczywiście ma dla niego pracę i że jego wynagrodzenie będzie powyżej dwudziestu pięciu tysięcy funtów rocznie. Także takie, takie są, będą, takie są już wymagania. Jeżeli chodzi o settled status, no więc słuchajcie, to jest tak, że do tej pory, jeżeli chodzi o settled status, do tej pory, moi drodzy, jeżeli chodzi na przykład o Polaków, to ponieważ jesteśmy największą jak gdyby emigracją i określono, że będzie, że jest nas około dziewięćset tysięcy. Wcześniej takie określenia były ponad milion, ale okazało się, że rzeczywiście dużo Polaków wyjechało i jak gdyby legalnie jest, jest nas około dziewięćset tysięcy zarejestrowanych. I teraz co ciekawe, słuchajcie, do grudnia ten o settled status wystąpiło osiemset dziesięć tysięcy obywateli polskich, prawda? I z tych ośmiuset dziesięciu tysięcy szesnaście tysięcy dostało odmowę, reszta dostało albo tymczasowy settled status, albo, albo, albo stały. Ale o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że na przykład yy, ciekawostką jest to, że kraje takie jak Rumunia, mówi się yy, na przykład czy Rumunia, czy Bułgaria, czy nawet inne takie jak Litwa, yy, te kraje, one są oczywiście mniejsze od nas. Jednak gdybyśmy popatrzyli procentowo, ilu, ilu, ilu obywateli mieszka w Anglii, to okazałoby się, że yy, procentowo to jest więcej, bo na przykład i najwięcej, tak jak wyliczyłem, zrobiłem sobie takie zestawienia, najwięcej, jeżeli chodzi o dany kraj, w porównaniu do mieszkańców, to najwięcej Litwińców, dlatego że I teraz właśnie to jest ta, ta ciekawostka. Do, przed, przed Brexitem mówiono, że jest około stu dziewięćdziesięciu tysięcy obywateli Litwy. Sorry. Takie zestawienie procentowe. I moi drodzy, co mi wyszło? Otóż najwięcej, jak gdyby procentowo, co do, jeżeli, co, jeżeli weźmiemy pod uwagę ilość mieszkańców danego kraju, to najwięcej mieszkańców Litwy przyjechało do Anglii i postarało się o settled status, ponieważ ten kraj zamieszkuje dwa miliony siedemset tysięcy mieszkańców, a dwieście sześćdziesiąt tysięcy złożyło o settled status, czyli to jest prawie dziesięć procent mieszkańców Litwy złożyło o settled status. Łotysze ponad pięć procent, Bułgarzy trzy przecinek sześć procent. I teraz ciekawostka, <laughs> jeżeli chodzi na przykład o Rumunię, dlatego że przed, jakoś w trakcie właśnie składania, o, składania jeszcze w zeszłym roku, kiedy wszystko oszacowano, ile mniej więcej osób z danego kraju mieszka, ile będzie się skład, ile będzie właśnie starało się o settled status, właśnie więc naliczono wtedy, że w Wielkiej Brytanii mieszka czterysta pięćdziesiąt tysięcy Rumunów. I moi drodzy, do grudnia o settled status złożyło siedemset pięćdziesiąt tysięcy, czyli prawie tyle samo co Polaków, tylko że no Rumunia jest krajem, który ma o połowę mniej mieszk- liczby mieszkańców, prawda? W każdym bądź razie, no jeżeli właśnie chodzi o Polaków, to jak gdyby jesteśmy jedynym narodem, którego liczba mieszkańców zmniejszyła się od tej szacowanej, chociaż dalej jesteśmy jak gdyby największą, największą emigracją, prawda? W każdym bądź razie, słuchajcie, ja mów, tak jak mówię, no na razie nie, ciężko jest oszacować na przykład jak, jak, jaki skutek ma wyjście, ma Brexit na gospodarkę, z tego względu, że no i jak gdyby no pandemia zatrzymała wszystko, także jest, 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 jest rzeczywiście bardzo ciężko to określić, prawda? No ja wam mogę powiedzieć tylko takie suche dane, fakty, które, że na przykład jeżeli chodzi o bezrobocie, to wynosi ono teraz prawie pięć procent, prawda? I że prawdopodobnie, no tak szacują, że do końca roku wzrośnie do sześciu i pół procent, prawda? No jeżeli chodzi o, tutaj jeszcze dużo jest właśnie pomocy udzielanej na skutek pandemii i siedem i pół miliona pracowników znajduje się bądź znajdowało się w ostatnim okresie na tym właśnie, na tej płacy po, pomocy, którą udzielało państwo, czyli płaciło do osiemdziesięciu procent wypłaty, ale tam była też kwota maksymalna, jaką można było, można było otrzymać. W każdym razie, no tak jak mówię, ciężko określić właśnie, jak ten Brexit wpłynął na gospodarkę, no ponieważ ta pandemia, że tak powiem, rzeczywiście to wszystko jak gdyby jeszcze bardziej pogłębiła, no i cięż, ciężko jest, ciężko jest powiedzieć. No ale jak jest z rynkiem pracy? Niektórzy na przykład pytają, prawda? No słuchajcie, no prawda jest taka, że tak jak było właśnie, no bardzo, to już jeżeli chodzi o pandemię, prawda, bardzo dużo teraz zależy. Także w moim poprzednim odcinku mówiłem o tym, że jest ten plan, jaki właśnie rząd przedstawił wychodzenia z pandemii. No i że powoli będzie to wszystko wracać. No wiadomo już, że dużo firm nie przetrwa, prawda? No ale zobaczymy, jak to wszystko będzie. W każdym bądź razie, no takie właśnie te, te, te gałęzie gospodarki, które do tej pory no, można było tam znaleźć zatrudnienie, hotelarstwo, restauratorstwo, prawda, puby, no w tym momencie no, to jest wszystko nieczynne albo działa na bardzo, bardzo okrojoną skalę, prawda, więc no, powiem, że akurat w, tych, w tym jest ciężko znaleźć pracę, no ale y, na przykład y, dość dużo ogłoszeń pracy, na przykład ja tam właśnie szukam w tym kierunku, jest na, jest warehouses, czyli, czyli wszelkiego rodzaju przeładunki, załadunki, logistyka, prawda, magazyny. Jak gdyby poprzez właśnie to, że zwiększyła się sprzedaż online i co prawda było zakładane, że będzie się zwiększać, prawda, z roku na rok, to jednak przez ten lockdown, no trzydzieści procent sprzedaży jest już w sieci, prawda? I przez to właśnie jak gdyby niektóre nowe gałęzie gospodarki, niektóre nowe zawody i niektóre nowe firmy mogą się rozwijać właśnie w tym kierunku, prawda? No, następną taką, następnym dużym pracodawcą, który, który szuka do pracy, jest na przykład angielska policja, <laughs> prawda? I tamten całkowity nabór do policji w ciągu jednego roku wynosi nam teraz trzydzieści tysięcy.
Podobnie jest wojsko, ale wojsko już od wielu lat jak gdyby no, nagłaśnia te swoje, to, że można u nich pracować. No niestety trzeba mieć obywatelstwo, także z tym kiepsko. No i ale największym już takim właściwie pracodawcą, który, który, który zatrudnia z budżetówki, jest to służba zdrowia. I moi drodzy, co ja właśnie po tej pandemii ogłoszono, że będzie więcej wydatków na służbę zdrowia i no jest jak gdyby większy nabór. I co miesiąc teraz jak gdyby na tej, na tej stronie N H S Jobs, które, która jest oficjalną stroną do zatrudniania, jest co najmniej trzydzieści tysięcy nowych etatów, prawda? I niektóre są te etaty, które w ogóle nie są, nie trzeba właśnie, nie, nie są związane dokładnie z, nie są do, z medycyną, nie trzeba mieć tam dyplomu właśnie związanego. Są to, są to tytuły, są to prace, które, które właśnie są takie wewnętrzne, prawda? A więc tak jak mówię, no, z tym Brexitem ja bym się jeszcze wstrzymał właśnie, jeżeli chodzi, no wiadomo, że zmieniają się, że tam przepisy są pozmieniane, różne, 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 różne rzeczy się dzieją, ale, ale no, jeszcze ciężko określić właśnie, jaki, jaki rzeczywiście bardzo ten wpływ jest, prawda? Moi drodzy, no cóż, to na tyle na dzisiaj. To było takie szybkie właśnie podsumowanie tego, co się dzieje w, w Anglii. Moi drodzy, już niedługo kolejne odcinki. Dziękuję wszystkim, którzy wspomagają mój kanał i e, słuchajcie, e, jeżeli ktoś jest w stanie, jeżeli ktoś może, to poniżej znajduje się mój, moje konto na PayPalu i moje konto na Patronite. Dziękuję bardzo, pozdrawiam tych, którzy już mnie, którzy ze mną współpracują, pozdrawiam wszystkich Was. Dobranoc, dziękuję.